Witam serdecznie. Ja nazywam się Rafał Nowak, jestem pracownikiem Uniwersytetu Wrocławskiego. Interesuję się metodami uczenia maszynowego i sztuczną inteligencją. Zapraszam na cykl mini wykładów dotyczących sieci neuronowych. Tematem przewodnim wykładów są oczywiście sieci neuronowe, a ten kurs jest właściwie wprowadzeniem do tego terminu. Postaram się w kilku odcinkach powiedzieć, czym właściwie są sieci neuronowe, jak je budować, jak ich używać w prawidłowy sposób, co tak naprawdę kryje się matematycznie pod tym terminem. Postaram się również wyjaśnić dość dokładnie cały ten aparat matematyczny i przedstawić algorytmy, które są stosowane do obliczania albo trenowania modeli takich właśnie jak sieci neuronowe. Dla kogo jest ten kurs? Z całą pewnością kurs jest dla osób, które chcą rozpocząć przygodę z uczeniem maszynowym i poznać działanie sieci neuronowych. Z założenia kurs powstał dla uczniów szkół średnich. Dla osób, które lubią matematykę, lubią obliczenia, lubią programować, zwłaszcza w Pythonie. Jeśli chodzi o wymagania, to ta znajomość Pythona nie jest bardzo wymagana, ale jest zalecana, choć odrobinę umiejętność programowania w Pythonie może być przydatna. Na pewno mile widziane byłaby również znajomość takich podstawowych elementów algebry jak macierze, wektory i operacje arytmetyczne, jakie można na nich wykonywać. Przejdźmy do planu tego kursu. Na początku przygotujemy sobie środowisko pracy. Przypomnijmy sobie, jak zainstalować w odpowiednim środowisku dystrybucję Pythona i poznamy dwie podstawowe biblioteki do obliczeń numerycznych, które pozwalają na to, aby Python był jednak efektywny, można powiedzieć bliski efektywności języka C++. Jeśli chodzi o nasze modele, to zaczniemy przygodę od bardzo prostych modeli, modele regresji liniowej i logistycznej. Zaprogramujemy je od zera w NumPy'u, aby chociażby zrozumieć detale i matematykę, która za tym się kryje. To pozwoli nam później zaprogramować bardziej zaawansowane modele, mianowicie sieci neuronowe i je stosować. Oczywiście do bardziej zaawansowanych zadań już nie będziemy stosować NumPy'a, rozpoczniemy przygodę z nowym frameworkiem, mianowicie PyTorchem. Dodatkowo pokażemy ciekawe ćwiczenia z przykładami i zastosowaniami sieci neuronowych do różnych problemów, na przykład wizji komputerowej, rozpoznawania obrazów, rozpoznawania osoby, czy na przykład też do tekstów, klasyfikacji tych tekstów i przeróżnych ciekawych zastosowań, do których można wykorzystać sieci neuronowe. Zapraszam!